Otworzymy drzwi na oścież i będziemy krzyczeć.
Mamy 13 listopada. W Krakowie kończymy 17 listopada, ale żeby naprawdę zakończyć 23 listopada w Bochni w klubie Mała Czarna. Zapraszamy Państwa.
Ten puch tam stále byl, jak světlo neohrčité, jak ci.
Rozpoczniemy konferencją 13 listopada w Urzędzie Miasta Krakowa, a potem Maja Kleszcz.
Maja Kleszcz. I to będzie niewiadoma też, bo jeszcze oprócz Mai Kleszcz ktoś będzie, na pewno, ale trwają negocjacje.
Утру не будите молоду, к ней в окошко nie стучи. Она Es klappt ja alles! Die Sache rollt, die Sonne scheint und die Kritik. Panno zielna.
15 listopada, proszę Państwa, Translola, zespół Miraż z Warszawy, Pochwalone, też z Warszawy, a z Drezna przyjedzie do nas Goldener Anker. Natomiast z Irlandii zawita do nas duet, który mieszka obecnie w Berlinie, You Are Only Must.
Że ten romans był do bani, to słowo romans. 53, her is me, I am she,
16 w rozrywkach, w klubie Rozrywki 3, będzie Lucrecia Dalt z Hiszpanii, Mary Ocher z Berlina oraz zespół Drekoty ze swoją debiutancką płytą. No i Aliszka Kohutkowa z Czech.
But that's alright, that's all we are. Mówię nie! Nie dotykaj mnie! Co robią te ręce na mojej sukience?
Co daje karnet? Karnet daje bardzo dużo. Przede wszystkim pozwala wejść na wszystkie koncerty. A bilety tego nie dają, ponieważ bilety możecie kupić na 4 koncerty krakowskie, a na karnet wejdziecie jeszcze na piąty. Bo ten koncert w Fortach Kleparz, gdzie będą balady i romanse, gdzie będzie Iwanowa i Joanna Słowińska, to tam będzie wejście na karnety i na zaproszenia. Więc ten, kto kupi karnet na wszystkie koncerty, ten będzie mógł pójść na balady i romanse. Bo ten koncert nie jest biletowany.
A po koncertach w fortach gra DJ-ka, DJ Madam. Do tańca. No i będziemy sobie tupać do rana. Love bez łaski wreszcie mogłaby przyjść, widać to po mnie już.
Że czekam na nią, nie przyznam się, na szyi noszę klucz. To mamy już, kto mówi?
Ale co mamy robić teraz?
No nie wiem, co teraz może.
Zróbmy...
Nie, no kręć Leszka i on zapowiada transmisję.
Leszek zapowiada transmisję, tak.
No co mam powiedzieć? <laughs>
Że mamy koncert, program pamiętasz?
Zapraszamy.
Że mamy koncerty, program pamiętam.
Powiedz tak, Festiwal Kobieca Transsmisja.
Festiwal Kobieca Transsmisja.
Chciałam zapowiedzieć.
Chciałam, to może nie.
Funk. Podobno ciągle mijamy się, jednak czymkolwiek jest. O głowę niech mnie przerośnie, bym nie przeoczyła jej. A jeśli już ją zauważę, to postaram się być tłem. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, niech powie, czego chce.